W słoneczny wrześniowy poranek wybrałam się do lasu, by poszukać drzew kaliny. Kalina lubi rosnąć na terenach podmokłych. Wszędzie tam jest szansa, że znajdziemy grupkę drzew. Najczęściej rosną w większych grupach. Znaleźliśmy pierwsze drzewo, zebraliśmy pół koszyka owoców i idziemy szukać dalej. Niedaleko znaleźliśmy pięć czy sześć drzew obok siebie rosnących. Jedno pięknie prezentowało się w słońcu, miało bardzo dojrzałe, grube owoce, idealne na sok lub dżem. Ja właśnie będę robić dżem z kaliny. Zebrałam niecałe trzy kilogramy i idę do domu, by je zamrozić w zamrażarce. Owoce należy zbierać po przymrozkach lub zebrane wcześniej przemrozić przez trzy dni w zamrażarce po to, aby usunąć związek toksyczny. Tylko wtedy nadają się do dalszego przetworzenia i spożycia. Kalina jest bardzo ceniona za jej szczególne właściwości. Jest idealnym lekiem na przeziębienia, pomaga kobietom pozbyć się bólów menstruacyjnych, pomaga złagodzić menopauzę u starszych kobiet, dobrze działa na serce, łagodzi wrzody żołądka, działa również na zamykanie się naczynek na nogach. Wspiera po prostu układ krwionośny. Idealny lek na wszelkie przeziębienia w okresie jesienno-zimowym, czyli tym grypowym, który w tej chwili do nas nadchodzi. Z sześciuset mililitrów wody oraz niecałych dwóch kilogramów cukru sporządziłam syrop. Podgrzałam go, aby cukier się rozpuścił i wlałam do garnka z owocami.
Nastawiam na gotowanie. Owoce gotowały się ponad godzinę. Na początku zapach jest dość nieprzyjemny, trzeba o tym pamiętać, ale wszystko jest prawidłowe, tak powinno być. Dżem wydaje się dość rzadki, niektórzy kończą na tym etapie i wlewają po prostu dżem do słoiczków. Ja chciałam pozbyć się nasionek, które są bardzo twarde i nieprzyjemne podczas jedzenia, więc przecedzałam cały dżem przez sitko z grubymi oczkami, tak żeby wszystkie nasionka zostały na górze. Taki dżem na nowo podgrzałam i przekładałam do słoiczków. Dżem w efekcie końcowym yy, nabiera truskawkowego wyglądu i smaku. Przypomina mi bardzo truskawkowy yy, dżem, tyle że pozbawiony drobnych ziareczek. Jest bardzo dobry, wyczuwa się lekko nutę czegoś dzikiego, jakiegoś kwiatu. Taka truskawka trochę inna, bardzo taki żelowy, galaretkowaty, bardzo dobry, ale czasem wyczuwa się ten dość taki specyficzny, dziwny zapach. Dżem kalinowy można traktować jako lek i jest świetną profilaktyką w okresie jesienno-zimowym.